Witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, jednak niestety z przyłącza do prądu nie będziemy korzystać. Całe szczęście, że mam zasilanie własne. Już Wam mówię, o co chodzi. Niezła jazda. Zobaczcie, włączamy. Tak, ładowarka właśnie jest. Proszę bardzo. Wszystko działa, jest świetnie. I jest ok. A o co mi chodzi? Słuchajcie, jak byłem podłączony tym przewodem pomarańczowym, co dostałem do zestawu i montowaliśmy ten pokrowiec, który Wam pokazywałem na poprzednim vlogu, tu się dotknąłem ręką o tak, tą gładką skórą i poczułem jakieś małe przebicie. Dotknąłem tutaj bardziej ramy i aż mnie, że tak powiem, lekko kopło. I zastanawiałem się, czy coś jest u mnie w przyczepie nie tak, czy o co chodzi. I zrobiłem mały test. Odpiąłem to, ten pomarańczowy szmalc, co dostałem do przyczepy. Włączyłem zasilanie, co jak wiecie, z przetwornicy mam normalnie dwieście trzydzieści woltów podpięte pod główne zasilanie. No i teraz, jak Wam pokazywałem, dotykam wszystkich elementów i nic mnie nie kopie. Czyli ten niby tam jest napisane, że trzyżyłowy przewód jest na tym pomarańczowym, ale chyba się totalnie nie nadaje, bo jakieś przebicie na nim mam. Może przez to, że tu jest coś rzeźbione, albo może tak naprawdę tutaj nie ma trzech żył, albo są źle połączone, albo coś. Kurczę, dajcie znać, zobaczcie. Trzy razy, nie, to trzy G, półtora milimetra, a może to nie jest trzyżyłowy. Tylko ktoś sobie zrobił taką manianę. Nie no, ale jak jest trzy, trzy G, jeden przecinek pięć milimetra kwadratowego, to chyba jest trzyżyłówka. Zaraz go chyba będziemy modyfikować, raczej modyfikować. Zaraz go rozpruję i zobaczymy. Bo niestety, ale... Aha, końcówka bez uziemienia. To już chyba znam przyczynę, dlaczego przebicie mi szło na ramę. He. Ja pierdzielę. Słuchajcie, bądźcie ostrożni, sprawdzajcie, co macie. A ja taką gafę walnąłem. Zobaczcie, tyle razy ładowałem. Ja nawet nie zwróciłem uwagi, że tu jest jakaś końcówka bez uziemienia w ogóle. Ja pierdzielę. I tak właśnie przestroga dla mnie i dla was. Bądźcie mądrzejsi niż ja. Sprawdzajcie dokładniej rzeczy niż ja. Bo cieszę się, że to w ogóle wyszło w praniu.
Że mam nieprawidłowy. Znaczy i tak wiedziałem, że on jest do zmiany, ale jakoś no temat, temat rzeka, ciągle coś, ciągle coś innego. Dziękuję firmie zeker, bo w sumie dzięki <laughs> tym pokrowcom podczas montażu dowiedziałem się, że mam beznadziejny przewód i nie będę go używał tutaj. Mamy dziewięćdziesiąt procent chyba baterii. Śmiało damy radę. dwieście amperogodzin. Ile mamy? osiemdziesiąt siedem. Jak wyjeżdżaliśmy z parkingu, to miałem dziewięćdziesiąt procent. Także niedużo zjadło. A jakieś tam rzeczy się ładują. Oczywiście osiem procent mój syn rozładował, bo dzień wcześniej poszliśmy do przyczepy. Ja nie zauważyłem, włączył przetwornicę i wyszliśmy, zamknęliśmy chyba tam dziewięć godzin czy dziesięć godzin, zanim poszedłem montować tą półeczkę, e, raczej tą szufladę z śrubkami do podłoża, to zauważyłem, że jest odpalona. No i niestety przez dziewięć godzin dziesięć procent akumulatora nam zjadło, ale jest pogoda. Idziemy zaraz gdzieś na spacer. Ja w ogóle pokażę Wam cały kemping, jak on wygląda, bo jest świetny i mam nadzieję, że mój plan, że mój plan wypali. <laughs> Dobra, mała aktualizacja. osiemdziesiąt trzy procent, sto sześćdziesiąt pięć amperogodzin.
Nie ma.
Hej misiu, przepuść, muszę grilla odpalić. Dawaj buziaczku. Mua. Teraz mogę? Dziękuję. Co to za mina Alicja? <laughs> No tak jak widać, no niestety prądu nie będzie.
On tata ostre noże dorwał. O matko, patrz, zatapiają się normalnie w te dziury.
<laughs> No bo to jest mega ostre noże. Z Biedronki, a takie ostre. Słuchajcie, a to jest mój kemping gaz. E, nie czterysta, tylko podejrzewam, że dwusetka, bo nie jest taki olbrzymi. Oczywiście to również jest wersja bieda dla biedaków. Nie, nie ubliżając nikomu oczywiście, mówię tu tylko wyłącznie o, o, o sobie. A biję po prostu do mojej bieda markizy. <laughs> Także tak. No cóż, no kiedyś uzbieramy na tą markizę. Kiedyś markiza się taka z prawdziwego zdarzenia pojawi na naszej przyczepie. Kiedy? Nie wiem. Wiem, że trzeba się cieszyć pięknymi okolicznościami, super dzieciakami, piękną żoną,
Super rodzina.
super rodziną, no i co najważniejsze, tymi widokami. Ja cię kręcę, jakie to jest pięknie.
Jedyne tutaj minus tej wody tutaj to jest tak jakieś około sześć metrów jest mniej więcej do kolan i później nagle jest spadek sześć metrów w dół. Bo rozmawiałem z właścicielem, to tutaj naprawdę trzeba uważać, ale po drugiej stronie bramy jest bardzo płytko, bardzo daleko, to jutro się przejdziemy i wam pokażę. No Blancia, żeby się nie oparzyła, bo tu wysoki ogień leci. A w międzyczasie możesz wrzucić chipsa. Tylko raczej już nie będzie do zjedzenia. Się spali. Robimy grilla, szykujemy się. A gdzie się szykujemy? Szykujemy się na live'a, bo jak wiecie, dzisiaj będzie live. Planujemy go na dwudziestą. Nie no, świetnie wygląda ta przyczepa, sorry, ale jaram się, naprawdę się jaram. Naprawdę się jaram, jak to wygląda. I kurczę, no nie mam, nie mam jak wam udowodnić. Chyba będę musiał pokombinować z jakąś termowizją, żeby te testy były fajne i takie widoczne, tak jak u Zajki Vlog miał taką świetną termowizję, zresztą pozdrawiamy serdecznie. Muszę coś takiego załatwić i wam pokażę, bo już dosyć długo słońce mamy dosłownie przed przyczepą. Pokrowiec jest zamontowany, a w tamtej części jest chłodno. I o to właśnie chodzi. I już są pierwsze efekty, z których mega jestem zadowolony, bo wchodzi się do przyczepy, idzie się tam w tamtą część, czy też na tył i czuć, że nie ma parówki. Naprawdę zdaje egzamin. Ale kupimy termowizję. Będę wam porównywać, co pogoda, co upał albo co zimę. Będziemy pokazywać i będziemy sprawdzać, czy rzeczywiście tak jest, ale ja już wiem, że tak <laughs> jest. Także dla po prostu, żeby wam pokazać i żeby materiały były, myślę, że tak to będziemy testować. Chodźcie na molo, zobaczymy molo, jak to wygląda. Właśnie, słuchajcie, bo tutaj rozmawiałem z właścicielem i można się wodować na tym kempingu. Już jest dopuszczone, wszystkie pieczątki są, wszystko jest dopięte, także jeżeli macie motorówki i nie wiem, podróżujecie sobie kamperkiem i byście chcieli przyje-, przyjechać sobie popływać nad taki olbrzymi zalew, to śmiało możecie, bo raczej ze skuterkiem wodnym, prawda? Czy tam łódką, czy czymkolwiek. Normalnie macie wodowanie. Ten zalew jest po prostu olbrzymi, idzie aż tam i aż tam do końca, jak widać. Szkoda, że nie mam drona ze sobą, abyśmy polecieli. Może bym nie utopił. Ławeczki mamy na pomoście. Deski są solidne, nie ma żadnych ubytków, ani nie są popękane, więc śmiało można spokojnie sobie pochodzić.
Jedyne co trzeba uważać, podobno sąsiad już tutaj jakieś zaskrońce widział w tym kierunku. Także na pewno na węże trzeba uważać. Ale widoki są po prostu przepiękne. Idziemy robić tego grilla i widzimy się na live'ie. I trzeba uważać, bo tutaj są silent heady. Hello, jak tam? Pali się? Pali się, dobrze. Zaraz wrzucamy kiełbachy. Żonka widzę już moja pociachała kiełbaski. Jak najbardziej. Tam musiała zapiąć naszego kundelka, bo jacyś państwo na spacerek przyszli z własnymi psami. Słuchajcie, właściciel przyszedł mi z pomocą. Wpiąłem się jego przedłużaczem z uziemieniem do słupka i nic się nie dzieje. Nie ma żadnego przebicia. Normalnie macam. Nic się nie dzieje. Czyli tym bardziej się utwierdziłem, że to nie wina elektryki, którą zrobiłem, a jednak tego przewodu. Więc no niestety. Szykujemy się z żonką do live'a, co?
Mhm.
No, lecimy. Słuchajcie, już prawie dwudziesta, trzeba live'a zrobić, pogadać, pośmiać się. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś będzie. <laughs> Jesteśmy po live'ie, cieszymy się bardzo, że wyszło fajnie. Na laptopie nie było widać w ogóle subskrypcji. I dla mnie to było dziwne, sprawdziliśmy na telefonach i obydwóch tych panów mają włączone pokazywanie subskrypcji, ale na u pana Waldka, no niestety, przepraszamy, ale
Nie subskrybuj naszego kanału.
nie subskrybuje naszego kanału. Nie byli, nie było tam nas na liście, więc no przepraszamy bardzo. U Pershinga jesteśmy, zresztą ja mógłbym sobie rękę udać, uciąć, że u Pershinga jesteśmy, bo no, no nie wiem.
Ej, pokajcie mnie! Mam pomysł, może dlatego Waldka y, kubeczek na
Także no,
Pocieszenie.
y, ucieszenie.
bardzo dobry pomysł. Co? Bardzo dobry pomysł. Proszę o maila, oczywiście, panie Waldku, i wyślemy kubeczek z dedykacją. No i oczywiście zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, żeby nie było. Także dzięki naszemu synowi.
Niespodzianek kolejnym razem.
Tak, dokładnie tak. Dobra, my idziemy opróżniać kota i idziemy spać powoli. Także widzimy się już rano. Siema.
Do zobaczenia.
I dzień dobry, witam was wszystkich. Jak widać po mojej twarzy, dopiero wstałem. Noc była strasznie cieplutka. Ale niespodzianką jest straszny bałagan i pełno piachu.
Trzeba się wziąć za sprzątanie najpierw tutaj i dopiero za śniadanie. <clears throat> I słuchajcie, na pewno na, li-, na kolejną listę zakupową to musi wlecieć taka szczotka na kiju, bo na kolanach zamiatać tą powierzchnię to <laughs> nic przyjemnego. Słuchajcie, od razu sobie poczytałem komentarze. Bardzo dziękuję za fajny odzew wczorajszego dnia. Nam było niezmiernie miło i fajnie by było uczestniczyć w pierwszym naszym live'ie. Odniosę się od razu do dwóch komentarzy. Do Pawła. Paweł, nie żyw urazy. Brałeś udział w losowaniu, ty nie zostałeś poinformowany. Tutaj ci wkleję teraz twój komentarz. Twój komentarz był poprawny. Kropka po słowie była z odstępem, więc twój jakby głos brał udział w losowaniu i ilość komentarzy do losowania była zgodna z ilością komentarzy jakby pod tym filmem. Tam jeden był nieprawidłowy, bo był zdublowany i dlatego nie było dwadzieścia siedem. A do następnego komentarza w tym miejscu wam wyświetlę. Nie, spokojnie, to nie będzie T V Mango czy żadne inne e, dziwne programy sprzedażowe. Po prostu słuchajcie, jeżeli produkt jest zaj... to wam go pokażę. I na tym polega po prostu dzielenie się informacją. I ten produkt jest świetny. Słuchajcie, lampy od rana mamy tam, jest ciepło jak nie wiem, a w przyczepie tu mamy sypialnię i było chłodno. I jest to plus. No, no nie wiem, no jeżeli bardzo ci to przeszkadza, to przepraszam, no nie wiem. Nie wiem, co ci mam powiedzieć, ale no nie zmienię tego, że jeżeli coś jest super i się sprawdza, no to o tym będę mówił. Chyba na tym polega ogólnie kanał też, że jak jest jakiś dodatek, <clears throat> nawet zakrzyn, jak kupiłem sobie za dwadzieścia złotych tą folię na szybę, też wam pokazałem. No jest jak dla mnie świetna, sprawdza się. Więc nie rozumiem troszeczkę bólu, ale spoko. Nie ma, nie urodził się taki, który wszystkim dogodzi. Słuchajcie, mam nadzieję, że się nie obrażasz ani nic, bo przynajmniej ja się nie obrażam. Będę pokazywać, jak coś jest fajne i tyle. Nawet wam pokażę szczotkę na kiju, jak będzie dobra, tania i wytrwała, bo muszę kupić, bo zaraz będę na kolanach leciał z piachem <laughs> z tej maty czy tam podłogi, zwał jak zwał. Dobra, ja muszę ogarnąć wszystko na wierzchu i biorę się za śniadanko.
Widzieliście? Pozamiatałem już wszystko. Tu sobie naszykowałem, co idzie do mycia, a co nie. Hej misiu, chcesz otworzyć? Tu musisz. No, dobra, ty nie dasz rady. Dawaj klameczkę teraz. O. Dzień dobry. Wyspała się pani? Nie? Dlaczego kłamujesz? Poczekaj. Co? Czemu pani kłamie? Wyspała się pani czy nie? Wyspała, wyspała. Ona jest taka mała, mała szóstka. I słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Odedzę. Zapomniałem się odnieść do drugiego jakby pytania albo stwierdzenia w tym komentarzu. O, w tym tutaj. Jeżeli chodzi o monetyzację kanału. Nie robię parcia na monetyzację kanału, bo jakbym robił parcie, to bym to całkowicie inaczej zagrał. Ja tego nie chcę. Ale oczywiście, że monetyzację kanału chcę. Każdy chce. Słuchajcie, ja to nie ukrywam. Od samego początku mówiłem, że zostawiajcie suby. To jest w każdych komentarzach moich motywujących albo w filmach mówię i proszę o zostawienie subskrypcji, bo widzę, że na kanale jest oglądalność i mamy ponad tysiąc widzów powracających bez subskrypcji. Także ogólnie mniej więcej powinno być już na kanale tysiąc pięćset subskrybentów, ale jest pięćset dwanaście na dzisiaj, a wczoraj jak robiliśmy live'a było czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Świetnie, bardzo Wam dziękuję. No i o co chodzi? Za każdym razem, poczekajcie, co?
Możemy pojechać na chwilę do sklepu kupić olewo?
Kochanie, nie możemy pojechać teraz do sklepu kupić Oreo, bo są święta i jest bardzo rano. I sklepki są zamknięte. Później jak będziemy jechać, bo to niestety dzisiejszy dzień, jeszcze jakieś śniadanie w dzisiejszym dniu, obiadek na grillku, posiedzenie, pochillowanie, no i po południu, po późnym popołudniem trzeba wracać. Ale dobra, wracając do tematu, to słuchajcie, e, tak, tak jak wcześniej wspomniałem, żeby zostawiać subskrypcję, no <laughs> ja chcę monetyzację kanału, bo jeżeli na takich wyświetleniach miesięcznie miałoby mi wpaść dwieście, może trzysta złotych ekstra, to jest dla mnie kolejny wyjazd w miesiącu, dodatek do benzyny, wszystko kosztuje. Wam się to dobrze ogląda, ja uwielbiam to robić i nie żyję z zarobków z YouTube'a, bo żebym mógł zacząć żyć z zarobków z YouTube'a, to chyba wiecie co, musiałbym mieć pięćdziesiąt tysięcy Subskrybentów, tak jak to nasz karawaning albo Kiki Świata Leon, to to już w ogóle to jest taka przepaść, że to trzeba lata, to trzeba sobie wypracować, to trzeba no, znaleźć swoich odpowiednich odbiorców. E, także słuchajcie, no, nagrywam, bo lubię i mam nadzieję, że to przyniesie dodatkowe znajomości i korzyści. Nie mówię znajomości w sensie marketingowe czy tam inne, tylko znajomości w sensie Was wszystkich. Chciałbym się z Wami spotkać, pogadać, po, pochillować razem, zrobić wspólnego grilla, ognisko. Jeżeli odniosłeś się, kolego mój, właśnie do tego, że powiedziałem na filmie, na vlogu, że zrobimy fajną akcję na tysiąc subskrybentów i to jakby zauważyłeś, że to jest jakaś reklama tego, no to słuchaj, to nie jest w żaden sposób reklama, tylko chęć spędzenia z Wami czasu, bo żeby wypalił mój plan, to teraz się niedawno zorientowałem wstępnie i dowiedziałem, będę musiał wydać około dwa tysiące pięćset złotych. Muszę przekalkulować, czy na wakacje po prostu dam radę. Jeżeli tak, ja chętnie zainwestuję te pieniądze, mimo tego, że nie zarabiam na YouTubie, po to, żeby z Wami wszystkimi się spotkać. Także sorry, winę tu, <laughs> ale takie jest życie i taki jest mój vlog. Jeżeli Ci się podoba, oczywiście zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, bo inaczej bez tego to nie może być. Dobra, ja dużo gadam, śniadanie samo się nie zrobi, a dzieciaki głodne, w sumie ja też.
Idziemy, mamo.